Witamy w kolejnym odcinku naszego niebywale wciągającego teleturnieju dla branży IT Programista 100K. Jak nie trudno wykoncypować, o tytuł programisty 100K, a także o prawdziwe 100K bić się będą kolejne dwie drużyny. Reguły naszej gry relatywnie proste, czyli dwie rundy, maksymalnie 10 pytań, za dziesiąte pytanie 100 tysięcy. Poprzednią drużynę trzeba wyeliminować 7 poprawnymi odpowiedziami. W tym celu w pierwszej rundzie można skorzystać z dwóch kaczuszek i jeżeli chodzi o kwestie formalne, to chyba byłoby wszystko. Dziś szczególny odcinek, dlatego że do naszego programu wracają scyzoryki.
Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć. Miło to być.
Krzysztof i Tomasz, jesteście po raz drugi, co tylko dowodzi, że honor w naszym programie można stracić wielokrotnie.
Tak. Dokładnie.
Dokładnie.
Wszystko przed wami, ale dzisiaj macie sporą konkurencję, dlatego że NotoEnter wkracza z wami do gry. W składzie Artur i Jakub.
Tak. I my mamy taką króciutką wejściówkę, ale potrzebuję twojej pomocy i tak, więc powiesz just join IT to fakt, ok?
O zgrozo.
Będziesz wiedział kiedy, to jesteś bystry chłopak, poradzisz sobie, ok?
Nie ryzykowałbym aż tak dużo.
By uchronić system od dewastacji, by zjednoczyć wszystkie ludy naszej nacji, stażystom i juniorom nie przyznać racji, by deadline'ów dosięgnąć, będziemy walczyć. Kuba, Artur, zespół NotoEnter walczy o 100K, więc poddaj się lub do walki stań.
Just Join IT to fakt.
Bufet.
Cóż możemy powiedzieć? Scyzoryk otwiera się w kieszeni.
Mamy wysoki poziom dzisiaj, widzę, więc będzie dobrze.
Myślałem, że ta woda jest dla tych kaczek, ale widzę, że chodzi o to, żeby coś przepijać. Bardzo mnie cieszą takie ekipy, dlatego że ja niżej nie zejdę. Nawet gdybym się bardzo starał, byłoby to niemal niemożliwe.
Pomożemy.
<laughs> No. Właściwie trzecia edycja tego programu będzie prowadziła się sama. Rewelacja, fantastyczne przedstawienie. Naprawdę fantastyczne.
Dziękujemy.
Nie wiem, co powiedzieć, a rzadko to mówię.
Mieliśmy dwie opcje, albo będziemy się uczyć, albo zrobimy wejściówkę. Wybraliśmy wejścióweczkę.
I jednak wybraliście wejściówkę. Czyli zawsze można skręcić źle.
Bywało gorzej, więc.
Jak?
Nie, no nie mam czasu akurat dzisiaj, więc może innym razem.
Pod wrażeniem jesteśmy inwencji twórczej naszych uczestników. Obawiamy się tego, co będzie dalej, dlatego przejdę do rzeczy. Pierwsza kategoria, pierwsze pytanie. Gotowi?
Gotowi.
Gotowi.
Technologia. Jaką wartość może przybrać bit? A. 0 lub 1, B. Tylko 0, C. Tylko 1, D. 2.
Pytanko, nie będziemy wiedzieć odpowiedzi?
Będziecie.
Odpowiadamy A, 0 lub 1.
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi A. Odpowiedź A, podobnie jak wasza wejściówka, nie wymaga komentarza, to prawidłowa odpowiedź. Wciąż rezonuje we mnie to wejście.
W nas też, więc.
Zastanawialiśmy się, czy ktoś zostanie memem po tym programie. I już tego nie robimy. I już tego nie robimy. <laughs> Swoją drogą to jest niesamowite, że był taki człowiek, który jednego dnia w internecie postanowił pokazać podstawowego Low Kinga i wydawało nam się, że on zostanie tym memem na zawsze, a jak się okazuje, zawsze może być lepiej. 1-0, gratuluję. No to enter, no to jedziemy. <laughs> W takim razie. Scyzoryki, oprócz tego, że trzeba być bystrym, trzeba mieć jeszcze refleks.
Gotowi. To jeszcze szybko. Tak, dobrze, okej.
Tak.
Stary jestem.
Trzeba być szybkim jak przy stadionie Krzeostrowiec.
A, okej, to już rozumiem.
Swoją drogą, ostatnio udało wam się wygrać ciężki hajs, prawda?
Lekki.
Biorąc pod uwagę sytuację w kraju, tak.
Ile wygraliście?
15.
Mówiłeś, że robisz remont, tak?
Tak.
Kuchnię zrobiłem.
Okej. Za te 15K?
No meble tylko, tak.
Za 15K kupiłeś meble?
Tak.
Kurczę. Powiedziałbym zaskakujące, że nie masz gustu, ale w tej sytuacji chyba nie. No dobrze, dość tych pieszczotliwych uszczypliwości. Zapomniałem powiedzieć, że w naszym programie panuje atmosfera serdecznego sarkazmu i pieszczotliwej uszczypliwości. Przechodzę do kolejnego pytania. Ciekawostki. Kto jest twórcą standardu x86? A. Microsoft, B. Apple, C. Intel, D. IBM. Scyzoryki? Wiecie?
Mamy swojego... Ty mamy swój typ.
Odpowiadamy. Odpowiedź D.
IBM.
Tak.
Tak? Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi D. Oni są tu weteranami, więc oni już wiedzą, że taka postawa nazywa się postawą fair play, dlatego że nie chcą zdobyć tych punktów za łatwo, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Intel. Intel jest twórcą standardu x86,
Czyli co? Jeden odpada, tak?
czyli teraz musicie kogoś wybrać.
Dobra, to Krzysztof zostajesz. Ej, ja mam odejść, czy mogę zostać?
Tak.
Mogę odejść.
Poprosimy, byś odszedł, ale nie na zawsze. Przypominam o obecności kaczuszek w naszym półświatku. Oczywiście wszystkie te rzeczy mieliście w dokumentacji, na wszelki wypadek zostawiliśmy ją wam tutaj na stołach, żebyście byli w stanie doczytać. Nie można w tej edycji, chciałbym tylko powiedzieć, w tej edycji nie możecie liczyć na support.
Kurczę, przygotowaliśmy się.
Ale na koło ratunkowe tak.
Na koło ratunkowe tak, ale nie jest to support. Także Harshad w tym roku ma wolne.
Bogu dzięki.
Brakło hajsu?
Brakło hajsu, ale cały ten hajs wydaliśmy, jak już wspominałem wcześniej, na dokumentację. Także jest napisana naprawdę porządnie. Ciekawostki. Które z poniższych jest najpopularniejszym hasłem na świecie?
Scyzoryku? A. Password. B. A, S, D, F, G, H. C. QWERTY 1, 2, 3 czy 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Odpowiedź D. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi D. Według rankingu NordVPN numer 1 na świecie to 1, 2, 3, 4, 5, 6. I widzisz, jak Krzysztof czasem wychodzi, że nadmiar jednak nie jest potrzebny.
Nie, nie, jest potrzebny.
Po jeden?
Po jeden dla nas.
Tak. Oni są z Kielc i nazywają się Scyzoryki. Nie wiem, czy ryzykowałbym po jeden dla nas.
A ja jeszcze mam chore kolano, więc w ogóle słabo.
Chociaż wy jesteście z Łodzi, więc to jest, powiedziałbym, mocna konkurencja, tak.
1 do 1.
A ja jestem pośrodku, więc... <laughs> Historia IT. Jak nazywał się pierwszy język programowania? A. CompuCode. B. COBOL. C. Fortran, czy też D. Pascal. To było jakiś czas temu. No to Enter, jesteście na busiku.
A czy musimy wziąć to kliknąć, czy i tak dostaniemy?
I tak dostaniecie.
Na który byś stawiał?
No B chyba na komponent. Albo? Nie ma pewności. A ty?
No dobra, spróbujmy. Nie wiem.
Czy Fortran?
Nie, no to postawmy na B.
No, to zaznaczmy B.
COBOL?
Tak.
Na 100%?
<laughs> No nie.
Nie.
Macie kaczuszki jeszcze w razie czego.
Jak to mamy kaczuszki?
No możecie wykorzystać kaczuszki jako koło ratunkowe, gdybyście się zastanawiali.
O kurczę, to poprosimy o koło ratunkowe w takim razie.
No dobra.
To proszę sobie wylosować kaczuszkę. Widzę, że wszyscy doskonale zapoznaliście się z dokumentacją, jak na każdym projekcie IT macie wprawę.
Wezmę tą, dobra?
Bierz, którą chcesz, wszystkie są dla ciebie.
Ale kolegi pytam.
A, okej. Mhm. Zobaczmy, co tam cię czeka. Wymiana pytania. Poprosimy o... Chcecie skorzystać z tej kaczuszki, czy nie?
Mhm. Tak. Jak najbardziej.
Bo nie musicie.
Ale chcemy.
Chcemy, chcemy.
Chcecie, tak?
Mhm.
Poprosimy o wymianę pytania najtrudniejsze. Dalej ciekawostki. Który z podanych jest jednym z najpopularniejszych certyfikatów dedykowanym testerom oprogramowania? Opcje na ekranie.
Nie wiem, my będziemy strzelać to.
A możemy drugą kaczuszkę?
Możecie drugą kaczuszkę.
Nie, ale no, chcesz ryzykować?
One szybko odpływają, ale możecie, tak.
No dobra. To dawaj.
To bierzemy drugą kaczuszkę.
Zapraszam do basenu.
Tą wezmę teraz, dobra?
Dobrze.
No. Za dużo nam nie pomogła.
Zyskaliście dodatkowe 30 sekund. Gratuluję wyboru.
Mówiłem, że tamtą. No to co?
Ja bym postawił na A, ale to też tylko strzał jest, więc...
No dobra, to idziemy w A, no. A powiesz nam, czy Kobol był prawidłowy?
Powiem. Nie był.
A, no to.
Dobra.
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi A. To jest prawidłowa odpowiedź. I tak wszyscy hejtowali te kaczuszki, że niby nieprzydatne, że nie wiadomo co z tym zrobić. A proszę, dwie kaczuszki, odpowiedź na jedno pytanie. Można, można.
30 sekund się przydało.
Można.
Się bawić bez alkoholu? Można. Dobra. Czyli podsumowując nasze dotychczasowe zmagania. Udało wam się łącznie odpowiedzieć prawidłowo na 3 pytania z tych najprostszych. Straciliście dwie kaczuszki i jednego partnera. Jest nieźle, jest nieźle. Czym się zajmujecie na co dzień w takim razie?
Głównie to komputery.
Komputery.
Drukarka czasem u cioci się naprawi.
Rozumiem. Czy kolegujesz się z takim chłopakiem Harshad? Kojarzysz?
Kojarzę z poprzedniej edycji. Znam typa.
Pracuje z tobą w jednej ekipie?
Nie, on jest na saporcie, a ja komputery.
Kolejne pytanie, technologia. Który z podanych języków programowania jest generalnie statycznie typowany? A. PHP, B. Haskell, C. JavaScript, czy też D. Clojure.
Chciałbym skorzystać z koła ratunkowego.
Zapraszam, kaczki ciągle pływają. Jest ich coraz mniej, to są delikatne stworzenia.
Dodatkowy czas na odpowiedź.
Dodatkowy czas na odpowiedź, ekstra 30 sekund.
Biorę jeszcze jedno.
Zapraszam.
One parami chodzą właśnie, tak samo się wydawało.
Tak.
To są zwierzęta stadne.
Pół na pół.
Pół na pół, proszę bardzo. Poproszę o usunięcie dwóch nieprawidłowych odpowiedzi. Lepiej?
Trochę lepiej. Udzielam odpowiedzi.
Proszę.
B. Haskell.
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi B. Haskell. Typowanie statyczne, nadawanie typów zmiennych w czasie kompilacji programu przez deklarację tych typów lub ich interferencję. Czyli teraz już wszystko jasne dla nietechnicznych, którzy nas oglądają. Prawidłowa odpowiedź to odpowiedź B. Haskell. Fajne jest to, że obie drużyny postanowiły w tym samym czasie pozbyć się kaczuszek. Żeby było zupełnie symetrycznie, to proponowałbym, żeby ktoś z was jednak również usiadł w kolejnym pytaniu na widowni. To byłoby takie trochę bardziej fair play. Oczywiście tego nie narzucam, w porządku.
Poprosimy pytanko w takim razie.
Doceniam ten entuzjazm. Liczby i daty to jest bardzo lubiana kategoria przez naszych uczestników. Oni zwłaszcza lubią oddawać te pytania.
Kiedy Microsoft przejął serwis GitHub? A. Microsoft zawsze był właścicielem GitHub. B. Nigdy nie przejął. C. W październiku 2018 roku, czy też we wrześniu roku 2016. Scyzoryku,
Udzielam odpowiedzi. C. Październik 2018.
poproszę o zaznaczenie odpowiedzi C. Październik 2018 roku. Owszem, Microsoft w pewnym momencie przejął GitHuba. Pytanie brzmi jednak, czy tobie, Scyzoryku, udało się wydziergać dziurę w tej strzelnicy pytań? Tak, jest to październik roku 2018. Mówiłem, jest ze Świętokrzyskiego. Tam niełatwo człowieka zadźgać. Wiedza ogólna. Jaka była pierwotna działalność Netflixa? A. Był studiem filmowym. B. Miał sieć fizycznych wypożyczalni. C. Był kanałem w TV. Czy też D. Był pocztową wypożyczalnią wideo. Krzysztofie.
Za wcześnie.
Tak, przypominam ogólny regulamin tej gry. Chodzi o udzielanie prawidłowych odpowiedzi. Szybciej niż inni, ale także prawidłowych.
Był pocztową wypożyczalnią wideo. Odpowiedź D.
Ciekawostka. Netflix do dziś ma 2 miliony subskrybentów DVD, którym pocztą wysyła się płyty. To jest prawidłowa odpowiedź. 4 do 2. 4 do 2, co prawda jesteś jak ten jeździec na motocyklu, który ma przykręconą żyłkę do szyi, więc w każdej chwili możesz się potknąć, ale jest jednak to 4 do 2. Która z tych gier powstała jako pierwsza? Overwatch, StarCraft, Diablo, Warcraft, Orcs and Human. Warcraft, Orcs and Humans.
Ja bym się zastanawiał między C a D.
Jesteście już na musiku, także zastanawiajcie się intensywniej.
Ty masz jakiś swój typ?
No myślę właśnie, ale no byłby to strzał, więc...
Dobra, to postawmy na D.
Na D?
Mhm.
Na pewno.
No to enter.
No to enter w takim razie. Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi D.
StarCraft powstał w 98, Diablo w 96, Overwatch w 2016, a ta wersja Warcrafta w 94, w 94, czyli dokładnie wtedy,
Kiedy się urodziliśmy.
gdy się urodziliście?
Tak.
Gdy Baggio nie strzelił karnego. Także dobrze, że tego nie widzieliście. Strasznie, straszne, strasznie smutne wspomnienie. I co? 4-3, czyli czasem na widelcu człowiek jednak się uratuje. 4-3. Technologia. Czym jest DApp? A. Rodzaj kryptowaluty. B. Rodzaj łańcucha bloków. C. Zdecentralizowana aplikacja, czy też D. Żadne z powyższych. Krzysztof, jesteś na musiku w razie czego, ale możesz chwilę poczekać.
Udzielam odpowiedzi.
Proszę.
Odpowiedź D. Żadne z powyższych.
Żadne z powyższych.
Tak jest.
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi D. Żadne z powyższych. Jest to zdecentralizowana aplikacja. Byłeś wspaniałym zawodnikiem, walczyłeś znacznie lepiej niż twój kolega. W związku z czym jest to wyróżnienie. Dziękuję ci bardzo.
Dzięki.
Przykro mi, że nie wsparliśmy twojej kuchni i salonu, a także czegoś innego, ale w razie czego to ja niedawno robiłem remont i zostało mi trochę płytek.
Raz. Mi też. <laughs> Możemy coś zrobić.
Także jak coś, to oddam, gratis zupełnie oddam.
Dzięki.
I trochę białej farby. No i to zostaliście sami w tej grze. W drodze na szczyt dzielą was tylko 4 pytania od kasy. Nie powiedziałbym ciężkiej kasy. W waszym przypadku to będzie dobra stawka godzinowa, no ale wciąż. Gotowi, czy jednak chcecie zrezygnować od
Gotowi.
Poprosimy.
Skróty. Skrót BIOS oznacza Byte Integration Operation System, Basic Input Output System, Basic Interconnect Operating System, czy też D. Base Integration Operating System.
Zaznaczam odpowiedź B, Basic Input Output System.
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi B. No to Enter, jesteście po czwartym pytaniu i to jest prawidłowa odpowiedź. 4 punkty. Teraz ja muszę klaskać, tak. Ponieważ zeszli już z gry scyzoryki, to już teraz jedynie co to kosę dla was szykują.
Znaczy ja mogę sam sobie też.
No możesz to robić, ale to wygląda głupio. Chociaż patrząc na dotychczasową waszą historię w tym programie, nie wiem, czy wam akurat ten aspekt przeszkadza.
Wziąłeś w tym udział.
Wiem. No ale ja mam szansę na nagrodę.
Dobra.
Dobra, to teraz tak. Drogie NotoEnter, gdybyście wskutek niebywale prostej sekwencji pytań wygrali jednak jakąś kwotę, to na co ją przeznaczycie? Wygrywacie 100 tysięcy. Wiadomo, dyszka idzie dla prowadzącego, ale co poza tym?
No ja swoją część na remont dachu bym przeznaczył.
O, następny.
A ja mam kredycik, więc bądź sobie płacił pewnie.
Mhm. To w takim razie trzymam kciuki, bo nie mogę bardziej empatyzować z tym, że płacimy 5% kapitału i 250% odsetek.
To chociaż odseteczki płacę.
Na przykład. Ciekawostki. Ciekawostki. W jakim kraju znajduje się łąka, którą możemy zobaczyć na popularnej tapecie Idylla Windows XP? A. W Portugalii, B. W Kanadzie, C. W Norwegii, czy też D. USA. Nie musicie klikać już teraz, to jest pewne ułatwienie.
Mhm. Obstawiałbym na któryś, albo na Norwegię, albo na Kanadę. Bardziej chyba bym się ku Kanadzie skłaniał.
No to możemy iść, bo ja nie mam pojęcia, więc nie będę się wymądrzał.
To spróbujmy. Odpowiedź B w Kanadzie.
Kanada to jest wasze ostateczne stanowisko?
Mhm.
Ja zawsze mam pewne dobre wiadomości. Jedną z nich jest to, że w każdej chwili zawsze możecie szukać pracy na JustJoinIT. Znajdziecie ją tam i warto wspomnieć tu, że jest tam najszerszy zakres widełek, ofert z widełkami. Znaczy widełki chyba nie są takie szerokie, ale jest tam najszerszy zakres ofert z widełkami. Pozostaje mi jedynie rozpaczać, że zakres widełek w naszym programie nie dopuszcza takich odchyleń. Jest to w USA. Spokojnie, spokojnie. Chciałem wam podziękować, ale <laughs> tak.
A, ale to jeszcze nie koniec, będziemy się widzieć za chwilę w drugiej rundzie.
No tu. Będziemy się widzieć w drugiej rundzie.
Tak.
A no tak, faktycznie, tylko ty uciekasz. Super, ale dobrze cię było spotkać. Zapomniałem, że przecież macie jeszcze jedno życie. A dlaczego ty zostałeś, tak z ciekawości? Znaczy to nie jest zarzut, ale z ciekawości.
Nie wiem, w zasadzie Artur nas zgłaszał, no ja przyszedłem jako osoba towarzysząca, więc no on jest tą osobą bardziej decyzyjną tutaj w naszym zespole.
I dlatego uciekł.
Tak, dlatego uciekł.
Jak każdy menedżer. Czy ty, Artur, jesteś Scrum Masterem? No nadawałbyś się. Kolejne pytanie w takim razie i szansa na jednak zdobycie pewnej wygranej to kategoria technologia. Który akronim oznacza zbiór właściwości gwarantujących poprawne przetwarzanie transakcji w bazach danych? ACID, CQRS, KISS czy MVC?
Odpowiedź A, A, C i D.
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi A, C i D.
Atomicity, consistency, isolation, durability. I to jest oczywiście poprawna odpowiedź. Nawet ci brewka nie drgnęła. 5 punktów. Dzielą się dwa pytania od rundy finałowej. W sumie tak jakbyś prawie już w niej był, więc to bez znaczenia, ale 3 pytania od kasy, a 5 pytań od 100 tysięcy.
Prawie. Dobrze.
Dobra, muszę zadać to pytanie, bo każdemu je zadaję. Gdybyś wygrał stówkę, podzielisz się z Arturem, czy to jednak mógł nie odpadać?
Nie, nie, podzielimy się. No, taki układ mieliśmy od samego początku, że będziemy się dzielić. Także.
Bo nie ma tego w regulaminie, jak coś to czytałem i
Wiem, wiem. Też czytałem. <laughs>
rozumiem. Niczego nie podpowiadam, ale możesz też podzielić się na przykład z prowadzącym. To podobno zwiększa szanse na wygraną.
Tak? No, a o ile procent?
Nie mogę powiedzieć, ale mówi się, że znacząco.
Nie wiadomo, czy warto ryzykować.
Historia IT. Kto wspólnie z Billem Gatesem założył Microsoft? A. Steve Wozniak. B. Robin Butler. C. Dennis Ritchie, czy też D. Paul Allen. Nie musisz klikać, to łatwiej.
No to już chyba nic nie wymyślę, to będzie strzał i postawiłbym na odpowiedź B.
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 Robin Butler.
Tak.
Współzałożyciel Microsoftu poznał Gatesa w wieku 14 lat, a Gates miał wtedy 12 lat. Także spoko mieli ekipę dwóch przyszłych miliarderów. I oni byli wtedy uczniami szkoły w Lakeside School w Seattle. Współzałożyciel opuścił Microsoft w 1983, co oznacza, że średni jest w perspektywach długoterminowych, czyli 8 lat po założeniu firmy przed największymi wzrostami. A był to Paul Allen. Tak czy inaczej, wielkie brawa za uczestnictwo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Doceniam wejście, doceniam inicjatywę. Naprawdę dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Tak. Wytrwałość, entuzjazm, potrzeba wyremontowania mieszkania. Tych cech niestety tu nie premiujemy. Ale gdybyśmy premiowali, to i jedna, i druga ekipa wyszłaby stąd z czekiem na 100 tysięcy złotych. Tak się jednak nie stało, dlatego ani łodzianie, ani ostrowczanie nie wyszli stąd bogaci, przynajmniej nie o pieniądze, ale na pewno wyszli bogaci o jakieś tam doświadczenie. Na przykład o takie, że w internecie nic nie ginie. My wciąż planujemy znaleźć zagubionego programistę 100K. Kto nim będzie, kiedy to się wydarzy, czy to się wydarzy, nie wiemy, ale pomimo wszelkich przeciwności losu nie rezygnujemy.